Oj, z panią Dorotą. Witam panią Dorotę. Witam panią Dorotę. Co pani Dorota przygotowała na obronę braci Caro i Kann? W tej strukturze... Oj, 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 oj. Ja to wymienię chętnie. Nie ukrywam, że ja to chętnie wymienię. Nie daję konisiowi wskoczyć. Ta pozycja mi się nawet podoba. Zroszuję i jadę pionem B. Może tu. Tego diablika wygonię, żeby nie kombinował. I jadę pionem B. Przy okazji zrobiłem celówcik. I jadę pionem B. I jadę pionem B. I jadę pionem B. Tu. I chamski numer, pani Doroto, bardzo panią przepraszam. Bardzo panią przepraszam. Od Igora Niemcowa się nauczyłem. A teraz pani Doroto, hetman z wieżą źle stoją. Po hetman E trzy zagram hetman C pięć. Hetman B trzy chciałem zagrać. Ale a po tym co, pani Doroto? No biorę piona.
No pchnę piona. I wieża pod biciem, i koniś pod biciem. Pani Rota, wieże się bronią. Troszkę za nerwowo i za szybko pani gra.
Wcześniej
To jeszcze? Nie, nie, nie. Tego piona ja tam nie dam. A, wieżę najpierw. A chciałem zagrać wieża D osiem, nie wiadomo po co. Pion to dochodzi. No nie ma koń G pięć. No nie ma koń E sześć, bo nie reaguje. Albo wezmę na E sześć. Szach in szach. Nie dorobię hetmana. Dziękuję pani Doroto.
Minutę z tobą za pięć minutę słowo z tobą za pięć.
A już nie za wcześnie podziękowałem. Dziękuję pani Doroto.